Wiatr huczał przeraźliwie, śnieżne tumany kłębami jak domy albo jak te drzewa wielgachne rozstrzępione taczały się po świecie i raz po raz biły w chałupę, że wszystko w izbie dygotało, szczękały miski poustawiane w szafce i kolebały się u pułapu opłatkowe światy. Zimno przejmujące, wiejne, tak ciągnęło od okien i drzwi, że Łapa wciąż szukał cieplejszego legowiska, a Jagna przyokryła się w zapaskę. Witek wsunął się cicho i rzekł nieśmiało: gospodyni. Czego? Wiecie, a to dziedzic Wogiery przyjechał. Cuganty, hamany, karę całkiem, w siatkach czerwonych, z piórami na łbach, a brzękadła na pasach to łyśnią się od złota, kiej te obrazy w kościele. Jak szły, to niczym ten wiater. No nie dziwota. Dworskie przecież, nie chłopskie. Jezu, jeszczem takich smoków nie widział. A jeszcze by nic ci nie robią i na czystym owsie stoją. No pewnie, że tak, ale żeby naszą źrebicę wypaść, ogon jej obciąć, grzywę zapleść i sprząt z wójtową siwką, to by tak samo rwały, co? Gospodyni. Pies się zerwał nagle, nastroszył i zaczął szczekać. A wyjrzyj, no, ktośik jest w ganku. Ale nim zdążył, jakiś obwalony śniegiem człowiek stanął na progu, pochwalił Boga, otrzepywał czapkę o buty i rozglądał się po izbie. Pozwólcie się ogrzać i wytchnąć nieco, rzekł prosząco. A siadajcie. Witek, przyrzuć na ogień, zarządziła zmieszana. Nieznajomy siadł przed kominem, ogrzał się nieco i zapalił fajkę. Borynowy to dom Macieja Boryny, zagadnął, odczytując z papierka. A już ci Borynowy, przytwierdziła ze strachem, bo się jej uwidziało, że to jakiś z urzędu. O, ojciec w domu? Mój poszli na wieś. Poczekam. Pozwólcie, że posiedzę przed ogniem. Przemarzłem. A siedźcie, przecie ławki nie ognia nie ubędzie. Nieznajomy zdjął kożuch, ale snadź zimno mu było, bo wstrząsał się cały, zacierał ręce i coraz bliżej przysuwał się do ognia. O, ciężka zima latoś, szepnął. No pewnie, że nie letka. A może mleka zgotować na rozgrzewkę? Dziękuję, gdybyście mieli herbatę. A była ci była jeszcze jesienią, kiej mój chorzał na brzucho, przywiezłam z miasta, ale wyszła. A nie wiem, u kogo by na wsi znalazł. A dobrodziej ponoć cięgiem arbatę piją, wtrącił Witek. Ale Polecisz to do niego pożyczać, co? Nie potrzeba, nie, nie. Herbatę mam ze sobą. Zgotujcie mi tylko wody. Wrzątku niby. Przystawiła garnczek z wodą do ognia i siadła z powrotem do kądzieli, ale nie przędła. Tylko co czasem furknęła wrzecionem dla niepoznaki i spozierała na niego pilnie, pełna głuchego niepokoju i ciekawości. Co za jeden, czego chce? Może z urzędu po jakim spisie? Bo cięgiem zaglądał do książeczki. Ubiór też miał prawie pański, szary z zielonym, jaki to noszą strzelcy dworscy, a to znowu kożuch chłopski i czapkę też. Cudak ci jakiś, albo ten obieży świat, a może i co drugie. Rozmyślała, porozumiewając się oczami z Witkiem, które niby podkładał na ogień, a głównie oglądał nieznajomego i mocno się dziwował, że ten cmoknął na łapę. Ugryzie pies zły, szepnął mimowoli. Nie bój się, mnie psy nie gryzą. Uśmiechnął się dziwnie i gładził tulący mu się do kolan psi łeb. Przyszła wkrótce Józka, za nią zaraz zajrzała Wawrzonowa, to któryś z sąsiadów, bo się już było rozniesło w sąsiedztwie, że jakiś obcy siedzi u Borynów. A on wciąż się nagrzewał, nie bacząc na ludzi, ni ich szepty i uwagi. Dopiero gdy się woda zagotowała, wydobył z jakiegoś papierka herbatę, zasypał, sam sobie wziął z półki biały garnuszek, nalał wrzątku i przegryzając kawałkiem cukru popijał i chodził po izbie, a przyglądał się obrazom, sprzętom. To stawał na środku i tak przenikliwie spoglądał w oczy, że ludziom miętko robiło się w dołku. A kto to lepił? Wskazał na światy wiszące u sufitu. To ja, pisknęła rozczerwieniona Józka. Chodził znowu długo, a łapa krok w krok za nim. A kto tak wymalował? Zawołał zdumiony, przystając przed wycinkami, jakie były nalepione na ramach obrazów, a gdzieniegdzie i wprost na ścianie. Jakiej to niemalowanej, no, wystrzyżone z papierów. Nie może być, wykrzyknął. Samam strzygła, to już ci wiem. I samiście to wymyślili, co? Sama. A dyć każde dziecko we wsi to potrafi. Umilkł znowu. Nalał sobie drugi raz herbaty, usiadł przed kominem i z dobre parę pacierzy nie rzekł ani słowa. Ludzie się porozchodzili, bo wieczór nadchodził i zamieć się uciszała. Że ino czasami zrywał się jeszcze ostry wicher, zakręcał, mącił i bił w chałupy, ale coraz rzadziej i słabiej się trzepotał. Niby ten ptak wyzbyty z sił dalekim lotem. Jagna też w końcu odstawiła kądziel i wzięła się do wieczorowych obrządków.
Służył u was Jakub Socha? Zagadnął nieznajomy. A niby Kuba, juści, że służył, ale się pomarło chudziakowi jeszcze na jesieni. Mówił mi ksiądz o tym, mój Boże. Szukałem go od lata po wszystkich wsiach okulnych i znalazłem po śmierci. To naszego Kuby szukaliś ta? Zawołał Witek wzruszony. A to pan muszą być dziedzicowym bratem z Woli. A skądże mnie znacie? Powiadali nieraz ludzie, że dziedzicowy brat wrócił z dalekich krajów i szuka po wsiach jakiegoś Kuby, ale nikt to nie miarkował, którego. Sochy. O, dopiero dzisiaj się dowiedziałem, że służył u was i że umarł. Postrzelili go, krew go uszła i pomarł, pomarł, wołał Witek przez łzy. Długo był u was? Zawżdy, jak ino pamięcią sięgnę, to zawżdy służył u Borynów. Poczciwy był podobno, pytał nieśmiało. I jak jeszcze? Cała wieś może przyświadczyć, wszyscy. Nawet dobrodziej płakali na pochówku i nic nie wzięli za nabożeństwo. A mnie to pacierza uczył i strzelać uczył, i kiej rodzony ojciec. Opiekę trzymał nade mną i po dziesiątku czasem dawał i... Wybuchnął płaczem na przypomnienie. A pobożny był cichy, pracowity parobek, że nieraz dobrodziej sam go chwalił. To na waszym cmentarzu pochowany. A zaś by indziej. Ja wiem, gdzie pokażę. Jambroży mu krzyż postawił, Rocho wypisał na deseczce wszystko, że choć zawiane śniegiem trafię i doprowadzę, zawołał Witek. A to zaraz pójdziemy, aby przed nocą zdążyć.